Na 1000 łapek w górę będziecie edytowali szybciej niż najszybszy edytor w Fortnite. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnijcie na mojego Instagrama WeziVT. Ponadto zapraszam na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i mega chciałbym was zachęcić do zostawienia właśnie łapki w górę pod tym materiałem. Także co, zostawcie tam łapkę w górę, każdy komentarz o treści serce serduszkuje, także piszcie w komentarzu serce, a ja wam przypinam serduszka. Zostawcie łapkę w górę z dzwonem, no a my oczywiście możemy już przechodzić do pierwszego błędu na dzisiaj. Dobra, a więc jesteśmy już w Fortnite, no i właśnie się loguję na konto, no i słuchajcie, pierwszy błąd, który dzisiaj wykonamy, trzeba go po prostu wykonać na trybie kreatywnym, także ja to teraz zrobię, klikam sobie tryb kreatywny graj, no i właśnie pierwszy błąd, który wykonamy, właśnie wykonamy sobie na trybie kreatywnym, właśnie wczytuję mnie do trybu kreatywnego, jest to naprawdę mega fajny błąd, no jestem mega podekscytowany, że mogę wam go pokazać, także jest to mega fajny błąd, no i jedyne co potrzebujemy to tak naprawdę naszą wyspę, na wyspie po prostu, no naszą wyspę na wyspie powiedziałem, naszą wyspę na trybie kreatywnym, no i to jest jedyne, czego potrzebujemy tak naprawdę do tego błędu. No a naprawdę błąd jest mega fajny i powiem wam, że naprawdę jest on przydatny. Na przykład jeśli tworzycie mapki do Fortnite'a czy coś takiego, to myślę, że on wam się może niejednokrotnie przydać. No i czy można za niego dostać bana? Od razu do tego przejdźmy, ponieważ jest to specyficzny błąd i myślę, że raczej za niego bana nie powinniście dostać. Oczywiście jest taka opcja, że niby dostaniecie tego bana, ale wiecie, no raczej za coś takiego aż bana nie dostaniecie, ponieważ no jest to błąd, który nikomu w niczym nie przeszkadza, a w ogóle nie pamiętam w którym odcinku, ale chyba 3-4 dni temu wam pokazywałem właśnie jak zdobyć takie rzeczy po prostu na swojej wyspie na trybie kreatywnym. No w każdym bądź razie weźmy sobie tutaj trochę poczyśćmy, żeby po prostu móc jakby od razu zobaczyć, gdzie mamy tą jakby, no tą rzecz, której będziemy zaraz używać. Także poczyścimy sobie tutaj troszeczkę, no to nam zajmie dosłownie sekundeczkę, dobra, no myślę, że już jest w miarę okej. No myślę, że tak starczy. No i teraz jedyne co potrzebujemy to zbudować sobie boksa, także zbudujemy sobie boksa, no i musimy sobie wyjść z tego boksa. No i możemy to sobie naprawić. No i teraz jedyne co potrzebujemy, to potrzebujemy po prostu sobie wejść tutaj i znaleźć rifta. A właściwie to takie coś po prostu, wyposaż, to się nazywa junk rift po angielsku. No i generalnie teraz musimy zrobić coś takiego, że szybko będziemy musieli umieścić to w ten sposób i szybko kliknąć wróć do centrum. Także ja to teraz zrobię. W momencie, kiedy uderzy to, to muszę kliknąć wróć do centrum. Dobra, no i może się udało, nie wiem, bo to jest takie też na wyczucie, a ja jakby najlepszy na wyczucie nie jestem, ale dobra, no i teraz musimy sobie wejść tutaj, no i zaraz zobaczymy, czy wyszło. I uwaga, uwaga, ten tyranozaur tutaj jest i zobaczymy, czy wyszło. I Tak, jak widzicie, wyszło. Tutaj miałem przycisk G, edytuj. Jak widzicie, mamy tutaj niewidzialną ścianę. No i normalnie jakby nie mogę przez nią przejść. I dachu nie ma niestety, z tego co wiem, dachu nie widzę. No dachu nie ma, ale jak widzicie, mamy tutaj niewidzialne ściany, tylko te. No i naprawdę jest to mega fajne, że mamy coś takiego i no daje to nam możliwość tworzenia jakichś niewidzialnych rzeczy, ponieważ patrzcie, teraz sobie usuniemy to. No i mamy tak naprawdę niewidzialne ściany nam zostały. Tak naprawdę w tym momencie mamy niewidzialną ścianę, niewidzialną barierę, także jeśli ktoś tworzy mapki do Fortnite, no to właśnie w ten sposób może sobie zrobić naprawdę mega fajną niewidzialną barierę. A jeśli chcecie jakby to naprawić, no to wystarczy, że klikniecie G i zedytujecie to w jakikolwiek sposób, no i to się powinno pojawić. Po prostu w jakikolwiek sposób to zedytujecie i to się naprawi. Także no, tutaj nie ma już. Także jak widzicie, jest to fajny mega sposób na niewidzialne tekstury w Fortnite. No i kiedyś w ogóle był sposób, że po prostu musieliście mega szybko edytować. No i większość osób to robiła na makro, że po prostu się mega szybko edytowało jakąś daną rzecz i ona wtedy znikała. Ale to jest chyba łatwiejszy sposób do wykonania. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i chciałbym powiedzieć, że na 1000 łapek w górę będziecie edytowali szybciej niż najszybszy edytor w Fortnite, także zostawiajcie łapki w górę. No i nie wiem, czy wiecie, ale każdy komentarz o treści serce serduszkuje, także piszcie w komentarzu serce, a ja wam przypinam serduszko, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i co, my już będziemy przechodzić do kolejnego błędu. Dobra, no i teraz mamy kolejny mega fajny błąd, no i to jest błąd, za który raczej nie dostaniecie bana, w sensie wiadomo, oczywiście można, ale raczej po prostu nie dostaniecie. Także teraz jedyne co musimy zrobić, to po prostu sobie wejść tutaj w urządzenia, no i musimy po prostu znaleźć samolot. Także właśnie trzeba znaleźć samolot, tutaj mamy samolot, no i musimy kliknąć wyposaż, no i musimy sobie postawić samolot. No i teraz będziemy musieli kliknąć szybko E, czyli pilotuj, i szybko Ctrl, żeby po prostu zmienić miejsce. No i jak wam się to uda, a mi się to udało teraz, no to wasz samolot po prostu powinien się zacząć rozpędzać mega szybko i po prostu jechać tyłem. Tak bez żadnej przyczyny, po prostu powinien zacząć jechać sobie tyłem i ej, ej, czekaj, nie! No nie, moje serduszka mi popsuł. No jak widzicie, no to jeśli będziecie go używać jakby, żeby po prostu niszczyć coś komuś, no to myślę, że możecie za to dostać bana, ale myślę, że raczej nie dostaniecie za to bana. No i z tego co zauważyłem, no to można nim w miarę sterować, w sensie jak się patrzy w tą stronę, to on troszeczkę skręca, jak w tą to też troszeczkę skręca, także da się w nim w miarę sterować. Także co, myślę, że jest to naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. No i co, zobaczmy co się stanie, jak zmienimy jeszcze raz miejsce na jakby kierowcę. No to wtedy po prostu normalnie się zatrzymuje. Także dobra, jest to naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i w sumie dajcie znać, co sądzicie o samolotach w Fortnite, ponieważ pamiętam, że kiedyś właśnie te samoloty wielu osobom przeszkadzały, a my już przechodzimy do kolejnego błędu.
Dobra, więc teraz musimy po prostu się udać do tutaj, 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 żeby wpisać po prostu mapkę, kod mapki, także ja to teraz zrobię. No i generalnie musimy wpisać taki kod, jaki widzicie obecnie na ekranie, klikamy potwierdź. No jest to tak naprawdę mega fajny błąd na no, różne itemki, których normalnie nie można mieć w trybie kreatywnym i kiedyś już wam przedstawiałem ten błąd, ale tutaj mamy jeszcze dodatkowy itemek, po prostu jakieś itemki jakby na święta, na przykład jak mamy różne malowania do różnych itemków, to właśnie tutaj możemy to zdobyć. Także jedyne, co musimy zrobić teraz, to po prostu postawić sobie tutaj znacznik, kliknąć wróć do centrum, no i teraz musimy wejść na naszą wyspę łąkową. I tutaj no musimy po prostu jakby jak mamy ten znacznik, to musimy się udać w tą stronę, gdzie jest ten znacznik. No i na przykład to jest tutaj, także dobra, udamy się w tą stronę, no i sobie tutaj musimy zbudować pewną rzecz. A mianowicie, jak mamy poziom wody, to dosłownie delikatnie nad poziomem wody trzeba zbudować takie coś. No i teraz musimy się po prostu dobudować do bariery naszej. Także jak się dobudujemy do bariery, to właściwie nic trudnego nam nie zostanie. Musimy się po prostu dobudować tutaj. Dobra, no i teraz musimy sobie postawić coś takiego i coś takiego. No i teraz musimy sobie wejść w urządzenia i wziąć mecha. Także tutaj mamy mecha, klikamy wyposaż. No i generalnie teraz musimy sobie postawić w ten sposób mecha tego i w ten sposób tego mecha. No i teraz po prostu musimy szybko sobie wejść w ustawienia i przycisk interakcji zmienić na jakikolwiek inny przycisk, żeby po prostu nie był taki sam z rozpoczynaniem gry. Ja to dam na lewego shifta. No i teraz musimy zrobić coś takiego, musimy wyjść za barierę i będziemy musieli klikać Shift i E jednocześnie. Dobra, no i teraz musimy kliknąć Ctrl i musimy teraz kliknąć Delete i od razu dwa razy spacja. Dobra, no jak wam się to uda, no to musicie po prostu lecieć w stronę tego znacznika. Dobra, no i teraz jak widzicie mamy górę, także właśnie tutaj, na tej górze, mamy różne itemki, których normalnie nie ma w Fortnite. Na przykład tutaj mamy jakby maszynę jakąś, ale to nieważne, ponieważ tutaj mamy coś lepszego. No i na przykład nas ciekawią te itemki, no to wyjmujemy sobie nasz telefon, klikamy sobie jedynkę, no i sobie kopiujemy to. Możemy sobie wybrać jeszcze na przykład, no nie wiem, załóżmy chcemy wziąć to, to klikamy sobie to. No i teraz musimy kliknąć po prostu szybko odwróć się i mniej więcej na trzeciej sekundzie musimy kliknąć wróć do centrum. Także klikam odwróć się, no i klikam wróć do centrum. Teraz musimy jedyne co zrobić, to się udać na naszą wyspę, także udajemy się na naszą wyspę. No i teraz po prostu jak wylądujemy, to powinniśmy móc postawić jakby te itemki, także zaraz sprawdzimy. No i mamy różne itemki, których normalnie nie można mieć w Fortnite, także jak widzicie mega fajny błąd. No a my już przechodzimy do kolejnego, a zarazem ostatniego błędu.
Dobra, więc do tego błędu trzeba wyłączyć sobie internet, a jako że ja nie chciałem za bardzo moim rodzicom wyłączać internetu teraz, no to po prostu błąd wziąłem od pewnego youtubera, do którego link macie w opisie. No i teraz jedyne, co musimy zrobić, to jak postawimy jakby schody i je potem zedytujemy w lewo i będziemy je chcieli odedytować, w sensie klikniemy sobie G i ustawimy je znowu na wprost, no to musimy sobie kliknąć, jakby zatwierdzić edycję, kliknąć G i po prostu jak najszybciej potrafimy jednocześnie nawet odłączyć internet. No i wtedy powinniśmy mieć takie dwie pary schodów w jednej. No i jak odzyskamy po prostu internet, no to powinno być tak, że mamy jedne schody i jest niewidzialność i końcówka tych schodów. Także jest to mega fajny błąd na kolejne, no już nie takie w pełni niewidzialne, ale półniewidzialne tekstury. Także jeśli ktoś z was by chciał takie coś sobie wykonać, ma teraz na to sposób. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Pamiętajcie, że każdy komentarz o treści serce serduszkuje, także piszcie w komentarzu serce, a ja wam przypinam serduszko. No ja się już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!